Siemaneczko, witam was serdecznie na moim kanale. <laughs> Trochę pogoda spieprzona, ale jak dla mnie jest bardzo dobra na detektor, bardzo dobre mogą być osiągi przez to, że jest mokro, jest lepsza przewodność, więc głębsze fanty mogą wychodzić. No zobaczymy, nie? No pada trochę, mamy przelotne opady, to może to przejdzie, jak nie przejdzie, to mam to gdzieś w sumie, mam płaszcz przeciwdeszczowy jeszcze, to sobie założę jakieś gumofilcy czy coś. Także co, nie przedłużam po prostu i widzimy się przy pierwszym dołeczku, yo. No tam gdzie nagrywałem wstęp, już doszczętnie wyczyszczona miejscówka, nie było 0, 0 po prostu sygnałów. No i zmieniłem miejsce, tutaj koło wujka jestem. I kurde, patrzcie, sobie myślę, chodziłem sobie po tych wyrównanych alejkach. No i teraz myślę, a wrócę sobie jeszcze po tych połazie, nie? No i dopiero weszłem, nie? Pierwszy sygnał mocny. I mamy medalik. <laughs> Pozdrowionka Mustafa Gold. Kurde, i to jaki ładny. Zacny. Zacny medalik. Piękny. Super. No kurde. Grubo. Nie spodziewałem się, nie? No ale jest. Lecimy dalej. Kurde, powiem wam, tutaj był kolejny dołeczek. Sygnał maskowany. Był taki złom. Może i więcej tego złomu tu było, bo przybijało na złom. I sobie myślę, kurde, nieraz mówią, nieraz oglądało się filmiki i mówią, czasami duży sygnał złomowy może zamaskować kolor. No i patrzcie tam. Tutaj, sorry. Kurde, no na farta, miałem to ominąć, bo to <clears throat> żelastwo biło. A tu sobie myślę, kopnę, kurde, czemu nie? I mamy prawdopodobnie Gastona.
Gaston Orlean. Mała monetka, ale wytarta. Ale już po wielkości wiem, że to jest Gaston. Także jest spoko. Petarda, lecimy dalej. Kolejny, kolejny sygnał, złomowy, ale jest mało sygnałów. Na tyle, że mogę sobie kopnąć. Ciekawostka, nie? Podobne strasznie do tego bagnetu, tej szpili takiej francuskiej. Tak zwanej szpilki, czy coś takiego, wiecie, końcówka tego bagnetu. Ona właśnie była w takim kształcie. Nie wydaje mi się, żeby to był pilnik, bo no nie wiem, kurde, w sumie zresztą. Albo pilnik, chociaż nie ma tych śladów po ząbkach, albo kawałek bagnetu. Ciekawostka, nie? Dajcie znać, co myślicie. Tak to wygląda, jest to połowa. Może być bagnet, może być pilnik. Prawdopodobnie. No nie wiem, zobaczymy. Ja jeszcze spróbuję wyczyścić w domu, to mam najwyżej wrzucę wam fotę, także lecę dalej. No powiem wam, że jak na przechodzone miejsce, naprawdę są fanty. Kurde, dojrzałe już. Już widziałem, tam wujek przygotował namiot specjalny dla ludzi, żeby mieli gdzie usiąść, tam nie będzie widać, nie? Ale żeby mieli gdzie usiąść, po prostu pod dachem, zjeść sobie, bo zawsze jemy o 12 i też kolacje, bo w weekendy kolacje są, ale w tygodniu to normalnie o 12 jemy tam z wujkiem, dla wszystkich gotują, także naprawdę jest taka uczta, że nieporozumienie, ale nieważne. Mam nadzieję, że wam nagram coś z tego winobrania, ale jak na razie skupmy się na fantach. Jest kolejny fancik, ja już strzeliłem, co to jest, to Napoleon. 1 cent prawdopodobnie, tak, jest malutki, taki malutki, jestem, tak rzadko je znajduję. 1862. Piękny jest to. Nie no, 1 cent, tak? Tak, jest 1 cent. Ale jaki stan, patrzcie na to, nie? Kurde, taki malutki. Naprawdę rzadko je znajduję jeszcze w takim stanie też w ogóle, nie? Super, mega. Jeszcze z tym liściem laurowym to już w ogóle jest całkiem nietypowe, nie? Także mega, super, lecimy dalej.
Widzicie, miałem wam mówić, że kurde, chyba pójdę dzisiaj tam na miejsce, tam gdzie tam mam złotą kietę szukać. Ale sobie myślę, kurde, koniec weekendu, nie chcę się tak, nie, wiecie, kopać. Człowiek chce sobie odpocząć, sobie chce na chillaucie polatać, pośmigać po czystych miejscówkach. No i kurde, faktycznie, nie, na spokojnie sobie chodzę i koszę, kurde, te fanciki, jest guziczek piękny, wokół liście laurowe, jakiś kwiatuszek. Nie wiem, co to za guziczek, ale ładny. Także pozdrawiam Klamer Wykopki. Pozdrawiam cię, Klamerku, ty lubisz te guziczki wszystkie. Mam nadzieję, że wszystkie. Także jest piękny guziczek. Kwiatuszka. Jakiś staruszek, nie wiem. Także spoko. Ale nic, lecę dalej. Sygnał lekko maskowany. No ale siedzi tutaj w grudce. I co my tu mamy? Wow. Co my tu mamy? Wycierucha. Mamy wycierucha. I tyle z tego mamy. Moniak, ale co? Ludwik XIV? Po wielkości prawdopodobnie. No ale wytarty. Szkoda. Lecimy dalej. No jak na razie, czekajcie, pokażę wam, co kopię przez ten czas, co wam nie pokazuję. Takie pierdółki kopię. Jakieś guziczki interesujące. Plomby jakieś. To może być ciekawe. Ale od czego nie mam pojęcia. Jakaś klamerka, takie pierdółki. Mało sygnałów jest, chodzę już połowę już terenu tutaj zrobiłem, nie? Także drugą połowę myślę, że jakby się udało, to może dzisiaj skończę, bo naprawdę nie ma sygnałów. No i kolejny sygnał. Jest moniaczek. I co my tu mamy, kurde? Co my tu mamy, panie? No zobaczymy, patynce ładnie zachowane. O!
Jest, kurde, jakiś baron. Nie wiadomo. Okres Ludwika XIII. Na pewno XIII, XIV. Czekajcie, bo to trochę, kurde, wyczyszczę go lekko. Ale ja wam podpiszę oczywiście na filmie, już pewnie widzicie. No słabo, słabo widać. No ja wiem już, co to za moniaczek. Ale oczywiście <laughs> jak zwykle nie zapamiętam, ale już widzę, tutaj widzicie, jest wieża. Tutaj na dole jest wieża. Kurde, się rozpadało teraz. Wieża i wokół jest posadzone są liście laurowe tam. Nie pamiętam tego awersu dokładnie, ale już wiem, co to jest za moniaczek. Także wam pokażę. No strzał, super. No ja kończę na dzisiaj. Trochę pada, ale wiecie, już zmęczony jestem. Znaczy zmęczony, nie jestem zmęczony, ale też jutro moja jedzie, chcę z nią chwilę posiedzieć. Poćwiczyć też na siłowni miałem jechać rano, ale stwierdziłem, że miałem jechać na grzyby. Byłem w lesie, ale jeszcze jest za sucho. Dopiero zaczęło padać, także no nie ma opcji. Pada chyba od 2 dni, ale jeszcze jest ciężko. Także może w następnym tygodniu coś będzie, ale nie wiem. Więc co, kończę. Nie będę was tu męczył. Pokazałem wam fajnie fanty na telefonie, także nie będę robił podsumowania, ale naprawdę zacne fanty wyszły. Powiem wam, że przyczepano tam miejscówkę koło wujka. No na grubo, nie? Ja tutaj tyle razy co chodziłem i Rzym, i wszystko wychodziło. I dalej coś siedzi jeszcze. Także ja tu i tak wrócę w któregoś dnia na pewno. Ale kolejny dzień mój to będzie tam w poszukiwaniu złotej bransolety, także co, nie przedłużam, po prostu dzięki wielkie za aktywność. Pozdrawiam serdecznie i widzimy się w kolejnych filmikach. Siemaneczko.